Siemaneczko, witajcie, z tej strony Martos. Dzisiaj będziemy grać na tym kompie z Pentiumem trójeczką. Spróbujemy zainstalować Undergrounda 1. Chociaż nie wiem, czy to ogarnie ten komputer. Grafika ten GeForce 4 jest spoko. Bo tutaj minimalne wymagania. Tam mamy chyba GeForce 2 musi być. No i tylko, że tu jest problem z procem, bo my mamy Pentiuma trójkę 550 MHz, a tam do Undergrounda, o tutaj sobie zobaczcie, 700 MHz. Trzeba mieć minimum. No, wiadomo, że najlepiej jakby było więcej. A my mamy 550, także to na pewno będzie blokować tą grę trochę. Nie wiem, czy będzie jakaś tam, czy będzie te 30 klatek, może być ciężko. W sumie no jak jednak brakuje 150 MHz. I przetestujemy to, zobaczymy, jak się będzie grało. Czy będzie to płynne. Oczywiście kawusia, bo zanim się to zainstaluje, jak widać, trochę to może potrwać, ale ogarniemy. Dobra, tutaj jeszcze zobaczcie, kupiłem kiedyś zadyszkę, takie starsze gry. Jak coś z tego wyhaczycie, to będziemy instalować. Oczywiście jak pójdzie to, bo to chyba są płyty z 2005 i 2006. Kompa mamy trochę starszego, także może być ciężko. Dobra, zobaczymy, no. CD Action. Jakieś demowy pełne. O, tutaj mamy Settlers 3 złota edycja, to może być ciekawe. No i dobra, 31%, 48%. Wiadomo, że to przyspieszone. A, oczywiście trzeba skopiować kraka. Wiadomo, jak się kiedyś kopiowało. Najpierw jeszcze muszę ogarnąć, retropiwnica mi tu właśnie podał namiary na plik, żeby USB mi działało na tym 9.8. Także zobaczymy, powinno to działać. Chyba to ogarnę, urządzenie wykrywa, no ale wiadomo, jeszcze nie działa. Brakuje coś jest ze sterownikiem. System go musi wyszukać. Ja go ściągnąłem, nagrałem go na płytę. Zobaczymy, czy ten Przeszukaj. Ciekawe, czy on to sam znajdzie, czy trzeba mu... Na płycie jest tutaj, ale ja go wypakowałem. Nie może zlokalizować. Dobra, wstecz. Musimy mu go podać. Chyba pod nos. Dobra, to było... A jest USB 95, dalej. Ej, dobra, no dobra. Chyba działa. Zobaczymy, czy wykryje pendrive. No i dobra, wykrył nowe urządzenie. Instalacja oprogramowania. Dobra, a jest dysk wymienny F. Sprawdzimy jeszcze właściwości. Pojemność całkowita, tu jest widać 28 giga. No i dobra, czyli USB działa. No i dobra, jeszcze tak jak mówiłem, jeszcze tego kraka skopiujemy. Dobra, chwilę poczekać, bo to z płytki. Mamy krak i kopiujemy go do folderu z grą. Underground. Musimy go podmienić. Dobra, widać. Teraz powinno odpalić. Zobaczymy. No i dobra, jak widać gra działa. Na razie w menu jest spoko. Oczywiście sprawdzimy zaraz ustawienia. Kilometry już ustawiłem. Widać grafika jest spoko, bo tu działa na trzech kreskach. Kiedyś kuzyn miał GeForce'a 2, to chodziło tylko na tym pierwszym poziomie graficznym, a tutaj widać można dać na fulla, ale raczej damy na ten pierwszy. Bo tu procesor będzie ograniczał chyba tą kartę graficzną. Dobra, tu jest ten pierwszy rajd. Rozdzielczość się zmieniła na najniższą. Na monitorze, tu mam monitor 17 cali. No i dobra, widać, że to odliczanie tak trochę... Kurde, nie mam tu żadnego wskaźnika do tego. Jakiegoś frapsa czy coś będę musiał ściągnąć też, żeby tu wyświetlało klatki. Ale na pewno jest... No nie ma tragedii, ale... O, teraz takie przyspieszenie było. W zależności chyba w jakim miejscu jesteśmy. Jak jest więcej tych świateł, to tak bardziej ta gra zwalnia. Potem jak jest już takie mniej tych efektów, przyspiesza. Widać, że procesor trochę nie ogarnia. Może trochę lagować go.
Teraz idziemy sami, także tu jest lepiej, tak miejscami. Ja tak podejrzewam, że tu jest gdzieś tak 20 klatek, 25 maksymalnie. Teraz już, o, teraz był spadek. Bo to widać, że gra nie idzie tak płynnie, jak ma chodzić. Zobaczcie. Nie musieli się pobawić chyba w jakieś podkręcenie czy coś, żeby chociaż trochę tam go przyspieszyć. Bo tutaj w sumie na tą płytę główną nie ma tam jakiegoś dużego wyboru tych proców. Tam był chyba najszybszy 800 MHz. Chyba najszybszy można tutaj wsadzić. Ale z tego, co widziałem gdzieś tam na OLX-ie czy gdzieś na Allegro, tam chyba cenowo też to wychodzi drogo i dobra, zobaczymy. I dobra, odpaliłem to jeszcze raz. Pogrzebałem tam trochę w BIOSie. Sprawdzimy na CPU. Dobra, nie wiem, czemu tutaj nie pokazuje nam szybkości procesora. Tutaj w nazwie jest Pentium 3 550 MHz. Dobra, tutaj mamy grafika. Tutaj wszystko pokazuje. Sprawdźmy na tym Everestie. Nie wiem, czemu mi tak obraz coś wyostrza. Dobra, Everest. No nie, ten folder. Everest. Tu sprawdzimy. Jeszcze muszę zobaczyć kartę graficzną, na jakiej ona była szynie. Przedtem nie pokazałem. To tak, płyta główna, procesor. O, tutaj mamy mnożnik 5,5. To zapewne on jest zablokowany. I tutaj jest szyna 100 MHz. Użycie procesora 100%. Ekran. Dobra, poszukamy jeszcze z tej karty graficznej. Nie, to nie to. Dobra. Procesor graficzny. Tutaj mamy 64 MB, AGP razy 4. Tutaj mamy razy 2, bo jest typ pamięci DDR i szyna 128 bit. Także spoko. Taktowanie 166 pamięci, efektywna 333. Dobra, no jak widać, grafika jest nowsza od tego procesora.
Także ona pewnie się będzie trochę nudzić przy tym procku. Dobra, tutaj zobaczcie, tutaj miałem ustawione w BIOSie, tutaj możemy ustawić zegar. Było ustawione, nie wiem czemu było ustawione 350, no ale on i tak pewnie szedł w tym standardowym. Tam zmieniłem, teraz zobaczymy, czy to w ogóle coś da. Tutaj jak ustawiłem zegar, czy się coś zmieni, zobaczymy to pod Windowsem. No i dobra, na nowo się uruchomi. Jestem ciekawy, jak długo ten Windows w ogóle będzie chodził, bo kiedyś pamiętam, to w sumie on rok czy dwa i on potem tak zamulał, albo potem jakieś wyskakiwały błędy. No i dobra, jak widać tam nic to nie dało. Tutaj zmienimy sobie teraz na więcej mamy opcji, możemy zwiększyć tą szynę. Damy teraz na pełną 133, ale wątpię, że to odpali. Oryginalnie jest 100. Zmienimy, zobaczymy, co się stanie. Bo tam przedtem ustawiłem na więcej, ale nic to nie dało. Czy on w ogóle coś pokaże, czy wystartuje? Dobra, jak widać, nie ten, zero reakcji. Będzie trzeba zrestartować biosik. O nie, komputer idzie, ale nie uruchamia się, dobra. Jak widać, musiałem zresetować BIOS. Trzeba było budowę zdjąć, teraz mamy ustawienia fabryczne. Zmienimy sobie teraz tu na tą opcję. O, tutaj normalnie pokazuje 350 na takich ustawieniach tych oryginalnych. Ustawimy mnożnik tak jak jest 5,5 oryginalnie. Nie, aha, tu jeszcze sprawdzimy na 6. Może tak będzie, ale tu raczej mnożnik jest zablokowany. Bo tutaj na przykład, co ciekawe, właśnie zmieniam, ustawię na przykład 700, czy tam zwiększę ten mnożnik, a to nic, tak jak przedtem, nic to nie daje. Nie wiem, zobaczymy teraz na tym innym mnożniku. A nie, tam było chyba 550 pokazywało teraz. Dobra, tutaj jest, zobaczcie, nic się nie zmieniło, tutaj mamy pokazane 550 MHz, czyli 5,5 razy 100. Także zmienimy teraz tu na, tak jak ma być, 5,5 damy.
Aha, jeszcze muszę. Aha, tutaj 5,5, nie 6,5. Dobra, mamy 112, czyli zwiększyliśmy tylko o 12 MHz. Także mam nadzieję, że na tych ustawieniach odpali. Bo na 133 nie ruszał w ogóle. Zobaczymy, jeżeli uda się, to by nam dawało wtedy no 600, 610. Zobaczymy, co wyświetli. Tutaj powinno się wyświetlić, a to może być krótko, zaznaczę. O, mamy dokładnie 616 MHz. Także mamy... Tutaj nie pokazuje nic, tutaj pokazuje oryginalny zegar. Sprawdzimy jeszcze w Everestie. Dobra, płyta główna. O, dobra, tu zaznaczyłem. Tutaj działa, zobaczcie, 616, czyli dodaliśmy 66 MHz mamy teraz w bonusie, co się udało trochę przyspieszyć go. Zobaczymy, mam nadzieję, że teraz gra, no nie ma, brakuje jeszcze do tych 700, ale na pewno powinno być trochę lepiej. Dobra, weźmiemy sobie Hondę. I dobra, ogarniemy, zobaczymy, może będzie lepiej. Nie wiem, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ciężko to tak ocenić, ale tutaj chyba wydaje mi się, że już to odliczanie już jest tak płynniej. O, tu już. O, teraz widać, że jest lepiej, na pewno jest lepiej. O, tu delikatna przecinka. No, delikatnie jest ten. Jest trochę lepiej, zobaczymy w innych miejscach, jak jest więcej tych efektów świetlnych. Ale jest na pewno jest kilka FPS na plus, bo trochę inaczej się gra, lepiej. Ta gra chodzi trochę płynniej. No na tym procesorze już niestety tam chyba nic nie ugramy, bo on tam w żadnej konfiguracji innej już nie odpalał. Jedynie tutaj zwiększyliśmy tą szybkość tej szyny, tego procesora tam, czy jak to tam jest fachowo. Zobaczymy. No nie, no lepiej się gra, lepiej. Tu teraz szczególnie jak jedziemy sami, oni jadą za nami, no to tu jest tak trochę więcej klatek.
Nie, ale myślę, że jest to do ogrania. Jestem ciekaw, jak to będzie tam później, w dalszej części rozgrywek, jak tam już szybsze auto czy coś, czy to też będzie miało coś. Nie jest źle, myślę, że dałoby się to ograć na tym kompie. W sumie kiedyś tak się grało. W takich klatkach 20-30, nikt się na to nie patrzył. Ważne, że gra chodziła. No i dobra, jeśli się wam podobał filmik, to możecie pisać, może tam znajdziecie jakąś grę, którą byśmy odpalili na tym kompie, z tych jakichś gier tam. No i dobra, komputer daje radę na tym taktowaniu, nic się nie grzeje. A więc dobra, dzięki za oglądanie, narka, cześć.